Wernisaż wystawy odbył się w minioną sobotę. Młoda artystka zaprezentowała kilkadziesiąt prac, obrazy olejne i szkice, głównie portrety postaci ludzkich i fantastycznych, akty oraz pejzaże. Szczególnie dużo miejsca w jej dorobku zajmuje kobieta.
Lubię rysować kobiety waleczne, które pokazują siłę, albo na odwrót kobiety smutne. To zawsze wszystko zależy od tego, w jakim jestem nastroju, jak nastawiona do rysunków emocjonalnie też.
Daria rysunek ma w genach. Talent odziedziczyła po dziadku pejzażyście. Jest samoukiem. Techniki uczy się, odrysowując postacie ze zdjęć i mang. Inspiracji szuka we własnych przeżyciach, emocjach i innych pasjach.
Kocham sztuki walki i sama też chodzę na karate przy tym, a tak ogólnie to właśnie uwielbiam starożytność, właśnie stare jakieś tam epoki, uwielbiam renesans. No właśnie moim głównym mentorem jest Leonardo da Vinci.
W kalejdoskopie emocji to debiutancka wystawa. Do tej pory wszystkie prace trafiały do szuflady.
Ona straszna jest, skryta w sobie, jest skromna i ja po prostu wzięłam sprawę w swoje ręce. No i ja chciałam po prostu, żeby ona pokazała swój talent.
Na otwarciu licznie stawili się uczniowie i nauczyciele.
Jestem zdziwiona ogromem tych prac i że są tak piękne.
Wystawa w kalejdoskopie emocji dostępna będzie do 13 grudnia.